Normalnie akcja ratunkowa. Jedziemy uratować Cinquecento. <laughs> Zagapiłem się i nie trafiłem w mostek. No niestety pan MRF nie jest za dobrym kierowcą. <laughs> Oby chłodnicę nie rozjebało tylko. Ale to tylko powoli jechałem, więc. Pasa mamy w środku? Dobra. Ratujmy maszynę. Pasa nie ma. Nie mam pasa. A jest.
Mostek nie trafiłeś?
Kurwa, zagapiłem się, jak fosę kopią, nie jestem się, aż skręcam, nie? I za wcześnie kurwa skręcił.
Ty, mocno?
Nie, traktorem sobie wyciągnę. No. Dobra. Próbujemy.